Hej, ho, miłosierdzie Twe, hej, ho, dziś przed Tobą tańczy się. A, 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 a. Twe miłosierdzie niech spływa, niech spływa, tak jak wiosenny ciepły deszcz. Twe miłosierdzie niech spływa, niech spływa na mnie. A, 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 a. Twe miłosierdzie niech spływa, niech spływa, tak jak wiosenny ciepły deszcz. Twe miłosierdzie niech spływa, niech spływa na mnie. A, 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 a.
Ради Его скорбного страдания. Pro Jeho bolestné utrpení.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Pro Jeho bolestné utrpení.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Pochylająca się nad grzesznym człowiekiem, by go podźwignąć z jego nędzy do uczestnictwa w życiu samego Boga.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
Z Dzienniczka świętej Faustyny. Bądź uwielbiony, miłosierny Boże, wszechmocny Stwórco, dobry nasz Panie, cześć Ci oddaję w najgłębszej pokorze, w bóstwa Twojego tonąc oceanie.
Taki duży, taki mały może święty być. Taki gruby, taki chudy może święty być. Taki ja, taki ty może święty być. Taki ja, taki ty może święty być. Nic nie potrzebuję.